Dzień dobry moi drodzy ósmoklasiści! Egzamin już niebawem, ale mam nadzieję, że się nie stresujecie, bo myślę, że już tyle, tyle, tyle za Wami przygotowań, że wiedza powinna już być poukładana. Jeśli nie jest, no to zachęcam do subskrypcji tego kanału, ponieważ staram się Wam pokazać, jak tą matematykę rozumieć, jak sobie poradzić z jakimś zadaniem, jak zapamiętać wzory, także myślę, że warto. A tymczasem bierzemy się za zadanie pierwsze z egzaminu próbnego ósmoklasisty z 2024 roku z grudnia. Jest to egzamin próbny, ostatni, znaczy taki od CKE ostatni, przed tym Waszym właściwym egzaminem w 2025 roku w maju i myślę, że warto go przerobić, bo jest to jeden z niewielu egzaminów, który już jest robiony pod tą podstawę programową, tak? No bo zmieniło nam się. Wcześniej egzaminy były na bazie wymagań egzaminacyjnych, a teraz jest z podstawy programowej, więc delikatnie te egzaminy się będą różniły. No dobra, no to do dzieła. Poniżej zamieszczono fragment etykiety pewnego opakowania śmietany. Dobra, mamy tą etykietę. Uzupełnij zdania. Wybierz odpowiedź spośród oznaczonych literami A i B oraz odpowiedź spośród oznaczonych literami C i D. W opakowaniu zawierającym 200 gramów tej śmietany jest dekagramów białka. No i kolejnego podpunktu na razie nie czytam, żeby nie zaprzątać sobie nim głowy, bo i tak tych informacji z kolejnego podpunktu nie mogę wykorzystać do rozwiązania pierwszego, o tym też pamiętaj, bo tam się coś może zmienić. Dobra, no to tak, mamy tutaj dwa haczyki w tym zadaniu, tak myślę. Pierwszy jest już tu, no bo zobacz, w opakowaniu zawierającym 200 gramów tej śmietany, 200 gramów, a my co mamy? Podaną wartość odżywczą w 100 gramów produktu, prawda? No to jeżeli mam mieć tej śmietany 200 gramów, no to te wszystkie wartości odżywcze będą w środku też pomnożone razy 2, tak? No bo jak wezmę 100 gramów i 100 gramów, to będę miała 200, czyli 2 razy więcej, więc też 2 razy więcej tłuszczu, 2 razy więcej węglowodanów, białka i soli, prawda? Wydaje się to logiczne, nie? No to teraz tak. Co nas interesuje? Interesuje nas białko. No to szukam tego białka. Aha, dobra, białko mam tu. Uwaga, 3 gramy, ale w 100 gramach produktu. No to jeżeli w 100 gramach tej śmietany miałam 3 gramy białka, tu mamy białko, tu śmietana, no to w 200, tak jak mówiłam, jest 2 razy więcej, tak? Tu i tu, taka prosta proporcja. No dobra, 2 razy więcej, czyli mam 6 gramów.
I tutaj jest drugi haczyk. No bo jeżeli wychodzi Ci coś w gramach, 6 gramów, i nie ma takiej odpowiedzi, no bo czasami tak lecicie szybko z tymi zadaniami, że już byście tutaj 6 zaznaczyli, gdyby było. Niektórzy, nie? Nie wszyscy. No to postaraj się popatrzeć, no tak, czy na pewno zrobiłeś dobrze, ale jeżeli jesteś siebie pewny, tak, dużo ćwiczyłeś i umiesz te zadanka już tak fajnie rozwiązywać, no to się nie stresuj, bo najczęściej trzeba będzie jeszcze tą Twoją odpowiedź przerobić, tak żeby zgadzała się na przykład jednostka. No i zobacz, mamy podać tutaj to wszystko w gramach, a mamy na razie 6 gramów. Mamy podać w dekagramach, a mamy na razie gramy. Ok, czyli musimy sobie gramy zmienić na dekagramy. I często się tutaj stresujecie, o matko, matko, ja muszę pamiętać tę zamianę jednostek. Tak, trzeba, ale da się to zrobić w sprytny sposób. W jaki? Zobacz, wgrałam tutaj screen z mojej karty wzorów. Możesz ją sobie pobrać, link masz w opisie filmu. Myślę, że warto, bo jest ona przygotowana w postaci takich plansz do druku. Każda strona to jest taka plansza, którą możesz sobie wydrukować i na przykład co tydzień zmieniać. Powiesić sobie gdzieś w pokoju i co tydzień zmieniać. No dlaczego warto? No bo zawsze jak gdzieś tam w pokoju coś robisz, przechodzisz do szafy, do biurka, no to Twój wzrok mimochodem gdzieś tam na chwilkę się zatrzyma na tej planszy, tak? I utrwali się to w Twojej pamięci. I teraz tak, ja polecam, żeby sobie po prostu te jednostki, bo zobacz, tutaj mam długości, masy i czasu, teraz będziemy się zajmować masą, bo mamy gramy zamienić na dekagramy, uszeregować je sobie od największej do najmniejszej, tak? Tona, kilogram, dekagram i gram. Czemu? No bo zobacz, że teraz jak chcesz zamienić je między sobą, no to skaczesz tak, z ton na kilogram o 1000 razy 1000, z kilogramów na dekagramy razy 100 i potem razy 10, czyli 1110. Łatwo zapamiętać, nie? Od największej do najmniejszej. Dobra. No i szukam sobie teraz tego, co ja chcę zrobić. Ja chcę zamienić gramy na dekagramy. No i dobra, mamy tutaj dziesiątkę i ktoś sobie myśli, dobra, no ale ja mam pomnożyć przez 10 czy podzielić przez 10? Nie, co tutaj było? W którą stronę? No to się zastanów. Z czego na co przechodzisz? Przechodzisz przecież z gramów na dekagramy, tak? Czyli zwróć uwagę na zwrot strzałki. Na grot, tak? On jest tu, czyli idziemy z gramów na dekagramy, czyli dzielimy przez 10. No, bo w dekagramie mamy 10 gramów, czyli w takim razie Przechodząc z gramów na dekagramy, znika nam 0. To znaczy, że przecinek się przesuwa w lewo, dzieląc to przez 10, tak? Bo dzieląc przez 10 przesuwam przecinek o jedno miejsce w lewo. No dobra, tylko ktoś powie, ok, mam 6 gramów, gdzie to jest przecinek? <laughs> Domyślnie przecinek w całościach jest tu, na końcu, z prawej strony. Jego się nie pisze, bo tam za przecinkiem mamy same zera, więc nie ma potrzeby pisać przecinek 000, ale on tam domyślnie zawsze jest. Czyli jeżeli masz go przesunąć o jedno miejsce w lewo, no bo masz podzielić na 10, no to on będzie zamieszczony przed szóstką, tak? I będziemy mieli 0,6 dekagramów. Ok. No to będzie odpowiedź A. Czytamy dalej. Masa tłuszczu w dowolnej porcji tej śmietany jest razy większa od masy soli. Ok. To zdanie trzeba przeczytać ze zrozumieniem, powolutku. Masa czego? No teraz interesuje nas tłuszcz. Masa tłuszczu. Tłuszcz jest tu. W dowolnej porcji, czyli no nieważne, czy weźmiemy sobie 100 gramów, 200 gramów, 300 gramów, kilogram czy ileś, nieważne. Dlaczego? No bo jeżeli ja badam relację <laughs> między tłuszczem a solą, tak, ile razy więcej tego tłuszczu tam jest, no to biorąc więcej śmietany, ja zwielokrotniam zarówno tłuszcz, jak i sól. Czyli proporcja między nimi jest zachowana, jest cały czas taka sama. Cały czas tyle samo razy więcej jest tłuszczu niż soli, nie? No dobra. I teraz druga sprawa jest taka, dobra, tylko tu podkreślę jeszcze, że w dowolnej porcji. Druga sprawa jest taka, czego jest więcej? Co ja będę mnożyć? Co ja tu będę robić? No zobacz. Razy większa, ileś razy większa. Masa tłuszczu jest ileś razy większa niż masa soli. Czyli ja muszę wziąć sól, przemnożyć przez coś, tak? I to wtedy dostanę tłuszcz, czyli malutką rzecz mnożę przez liczbę niewiadomą, żeby dostać sól. Czyli będę miała coś takiego. Będę miała sól przemnożoną przez co? No nie wiem, tak? Czyli robię niewiadomą, wpisuję tutaj niewiadomą. Jeżeli w matematyce nie wiem, przez ile mnożę, czy dzielę, no to razy x. Razy x, a, b, nie wiem, obojętnie, jakaś mała literka. I wtedy to otrzymam tłuszcz. Tak? Bo małą ilość soli, no pojęcie względne, czy tam jest mało tej soli, czy nie, w każdym razie mniejszą wartość, mnożę przez liczbę, no tutaj nam wyjdzie coś większego niż 1, no bo nie chcemy mieć jakichś malutkich ułamków, mniejszych niż 1, większa niż 1, żeby otrzymać liczbę większą, czyli tłuszcz. Mało soli razy coś, zwielokrotniamy tą masę, żeby mieć masę tłuszczu, tak? To jest ważne, żebyś wiedział, co przemnożyć.
Czyli masa tłuszczu w dowolnej porcji tej śmietany jest większa ileś razy od masy soli. Czyli małą ilość razy x, żeby mieć tłuszcz. Ok, często też nie wiecie, czy tutaj mam mnożyć, czy tutaj mam dodawać, dzielić, odejmować. Musisz zwrócić uwagę na słowo. Jakie ono tutaj jest? Razy. Razy. Może być czasem o ileś, a może być czasem ileś razy. Jeżeli jest o ileś więcej, to jest dodać, o ileś mniej, to jest odjąć, a jeżeli jest razy, to kojarzy nam się to z mnożeniem i dzieleniem. No dobra, więc trzeba zwrócić uwagę na kolejne słówko, bo nie wiemy jeszcze, czy pomnożyć, czy podzielić, tak? Ileś razy więcej, większa, tak? Większa, czyli mnożenie. Jeśli byłoby ileś razy mniej, no to dzielenie, trzeba coś pociachać, podzielić, żeby było mniej, nie? No ale mamy większa, ileś razy większa, czyli to będzie właśnie mnożenie. Ok, mam nadzieję, że już to rozumiesz. Jeżeli jeszcze jakieś pytania masz, no to śmiało zadaj je w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć, żeby Ci to jeszcze lepiej rozjaśnić, tak? To jest istotne. Zwracaj uwagę, ileś razy, o ileś, ileś mniej, ileś więcej, może się to pogubić, ale jeżeli zwrócisz uwagę, czy jest razy, to już będziesz wiedział razy, czyli mnożenie lub dzielenie, razy większe mnożenie, razy mniej to dzielenie, tak? Dobra, no to teraz szukamy soli. Sól, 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 jest tu. Sól 0,15 razy coś, żeby mieć ile tłuszczu? 18 gramów. No i teraz korzystaj z tego, że zadanie jest zamknięte, bo nie musisz liczyć, tylko możesz szacować i to jest bardzo ważne, bo jeżeli sobie oszacujesz, to zaoszczędzisz czas na egzaminie. Zrobisz więcej zadań, tak? No bo zobacz, mógłbyś tu się skupić już na dzieleniu ułamków dziesiętnych, a mógłbyś oszacować. No bo zauważ, że jeżeli jednostka jest ta sama, a jest, bo to też były gramy, no to jeśli przemnożę przez ile? Przez 100, żeby nie mieć przecinka, to już dostanę 15, a tu mam 18, tak? Zobacz, jak dam razy 100, żeby przecinek był na końcu, to już mam 15 gramów, a mam mieć 18, czyli to będzie na pewno przemnożone przez więcej niż 100, no nie? Czyli będzie odpowiedź D, no i nie musisz już tego liczyć tak na piechotę. No bo jeśli byśmy dali 0,15 razy 10, to mielibyśmy dopiero 1,5, a chcemy mieć 18, to jest dużo razy więcej, nie? No okej. Gdybyś chciał to policzyć, no to zwróć uwagę na to, że tutaj jest mnożenie. Więc żeby policzyć tego x-a, musimy pozbyć się mnożenia przez 0,15.
Więc jak to robimy? Algebra się kłania, nie? Więc dzielimy to, robimy działanie odwrotne przez 0,15. Zachęcam też do zajrzenia do opisu filmu, jest tam oferta kursu nagrywanego, takiego obszernego, który przygotowuję do egzaminu ósmoklasisty. Tam każdy, każdziutki temat tłumaczę, więc jeżeli na przykład jesteś jeszcze w klasie siódmej czy w klasie ósmej, już się szykujesz do tego egzaminu, no to myślę, że warto, jeżeli masz trochę czasu jeszcze, warto wykupić sobie taki kurs i wspólnie ze mną porozwiązywać te zadania, zwrócić uwagę, tak, czy razy, czy podzielić, nie wiem, dużo, dużo rzeczy tam tłumaczę. Ok, no czyli co? Jeżeli mamy podzielić 18 na 0,15, to musimy pozbyć się przecinka, tak? Przypominam, w dzieleniu czy mnożeniu liczb dziesiętnych ten przecinek coś nam zawsze będzie zmieniał. W mnożeniu będziemy dopisywać przecinek do wyniku, a przy dzieleniu musimy przesunąć go najpierw, zanim wykonamy dzielenie, w taki sposób, żeby go nie było. Czyli tutaj będzie już 15, tak? O dwa miejsca jak przesunę. I uwaga, przy dzieleniu w drugiej liczbie muszę zrobić to samo, czyli tutaj będę miała też przesunięcie o dwa miejsca przecinka. No on był tu na końcu, pamiętasz? Czyli jak przesunę o dwa miejsca, to tak jakbym zrobiła coś takiego, hop, siup, bo tutaj, pamiętasz, są same zera, ich się nie pisało po prostu, ale tu dalej są zera, dalej są zera, zera, zera. Więc ja jak przesunę przecinek, no to mam taką liczbę, nie? Ten przecinek jest tutaj na końcu. Ok. Dlaczego tak się robi? Tłumaczę w kursie. Przy dzieleniu musisz przesunąć w obu liczbach przecinek. Mam nadzieję, że to pamiętasz. Dobra. No i co tu mamy? Może zrobimy to sobie pisemnie, o tutaj. No dobra, czyli mamy tak 0, 0 podzielić na 15. W 18 mamy jedną piętnastkę, odejmujemy, spada nam, uwaga, 1, 0. W 30 mamy dwie piętnastki, czyli idealnie to jest, tak? 2 razy 15 to 30. Ale uwaga, nie zapomnij o tym, że tu było jeszcze jedno 0. Ono też musi spaść, tylko że już dzielenia nie wykonujemy, tak? No bo 0 na 15 to jest 0, więc może ono być po prostu tu dopisane do góry. No dobrze, czyli wyszło nam to samo, nie? Odpowiedź D.
Ok, mam nadzieję, że zadanie jest zrozumiane przez Ciebie. Jeżeli nie, no to śmiało zadaj swoje pytanie w komentarzu. Zachęcam też do pobrania karty wzorów, naprawdę, żebyś sobie utrwalił. Ona jest taka kolorowa, też myślę, że jest tak pogrupowane to wszystko, żebyś pamiętał, tak? Że właśnie tak jak z tymi jednostkami, że najpierw jest tona, kilogram, dekagram, gram i przeskakujemy 1000, 100 i 10. Zawsze tam są jakieś takie fajne sposoby na zapamiętanie tego. No cóż, zapraszam Ciebie też do kolejnego filmu na tej playliście. W nim rozwiążemy zadanie drugie, w kolejnym trzecie, czwarte i tak dalej. Możesz ze mną przejść przez cały ten arkusz, żeby się sprawdzić już przed tym Twoim właściwym egzaminem. Do zobaczenia!